Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii Pustynny Survival. Ten odcinek będzie taki trochę informacyjny, bo mam do was do powiedzenia kilka ważnych spraw. Yy, zacznijmy może od pierwszej. Mam już partnera na YouTube z AdSense. Wiem, trochę tak na ryzyko, i no może nie na ryzyko, ale czytałem, że yy, Google po, potrafi trochę, mm, żeby nie powiedzieć brzydkiego słowa, oszukiwać ludzi, robić ich w siusiaka i, i w ogóle. Coś mi się ścięło? Daha? Na liściach się zawiesiłem. Dobra. Ale pierwsze co dzisiaj zrobimy w tym odcinku, to, za, to zasiejemy sobie od nowa nasionka, bo już zebrałem. Pełne plony były. W ogóle chyba z trzy dni czekałem tutaj, już wszystko pourastało. Teraz pójdziemy jeszcze trochę ziemi zebrać i będziemy to sobie powiększać. O Boże. I dzisiaj mam zamiar sobie zrobić farmę grzybków. Ziemia, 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 ziemia. Tak do dziesięciu tam będziemy mieli taką małą farmę. I hi, hi, hi. Do tego potrzebuję to i to. Tata. Farmę grzybków zrobiłem pod ziemią, ale jako że jestem bardzo głodny, w sensie, że w grze. No i w realu trochę też, bo nie jadłem jeszcze śniadania. I siup, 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 siup. Siup, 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 siup. No i mamy piękną farmę. Cudowna wręcz. Eee, ta, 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 ta. I budujemy wielkiego grzyba. Ciekawe, czy się da, na piasku się nie da. Fuck. Eee, no to musimy chyba iść po, po ziemię. Ziemię całą już. Hop, siup. Albo nie, żeby było fajniejszy efekt. To weźmiemy to tak o. To fuck, czemu nie mogę? Ej. Jak? Przecież da się. Chyba że to trzeba w nocy zrobić. Hmm. Spróbuję sobie zrobić coś takiego. Na jaką wysokość to dokładnie rośnie. Więc wydaje mi się, że to będzie coś takiego. <clears throat> Mam nadzieję, że to zrobi tam chociaż trochę cienia. Siup, siup i teraz musimy spaść. Mm, dobra. Da się postawić już? No, da się postawić. Uu. Dobra, teraz trzeba to zniszczyć. Mączka kosta. Hop, siup. No czemu nie działa? Lecha mucha.
Ale postawiłem, a jakby to teraz tam zniszczyć? Hmm? To się zniszczy? No chyba nie. Boże, nawet nie wiem, na jaką to wysokość rośnie. Jeszcze się nie zniszczyło, więc jest dobrze. Musimy to jakoś ogarnąć. Dobra. A drugą sprawą informacyjną to jest ym, karta graficzna, którą miałem sobie kupić. Niestety, nie wiem, mój błąd, ale okazało się, że... O, jest, dobra. Że moja karta graficzna <laughs> jest lepsza od tej, którą chcę kupić. Aha, to mieczem się niszczy szybciej, dobra, spoko. I... No i są grzybki, spoko. Ja mam kartę G T X czterysta sześćdziesiąt S E. Chciałem sobie kupić pięćset pięćdziesiąt Ti. I okazało się, że ona ma podobne parametry, więc y, bym musiał sobie kupić jak już to pięćset sześćdziesiąt. No a pięćset sześćdziesiąt kosztuje osiem stów, więc jeszcze jakieś dwa miesiące może musiałbym poczekać, zanim bym to sobie kupił. Niestety, niestety. W ogóle to już się chyba ściemnia. Chyba sobie zrobiłem polowanie na pająki. No, ściemnia się. Może teraz już się będzie dało normalnie postawić. Zaraz chociażby. A w tym czasie zbierzemy sobie... Gdzie jest kamień, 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 kamień? No, <laughs> musimy sobie zrobić siekierkę. No, więc pierwszą sp-, sprawą było... O, jabłuszko, super. Pierwszą sprawą było to, że mam już tego partnera od AdSense, czyli coś tam już mi tam rośnie na koncie. Zobaczymy, czy mi to w ogóle wypłacą, ale to już jest w ogóle inny temat. No ale w każdym razie dobrze, że mam te funkcje partnerskie. Kolejne jabłuszko, ale fajnie. Dorodne drzewo. Dawaj mi tu jabłuszko. Trzeba je zjeść od razu. Mam nadzieję, że mi sadzonki chociaż wypadną. Nie, to była lipa. No come on. A ja chyba muszę zrobić sobie coś takiego, o. Zobaczmy, czy teraz się da to postawić. No ja, okej. Hamucha jak nic. Czekajcie, zaraz to ogarnę.
No i widzimy już pajączki, szkieletorki i <laughs> boję się stąd wyjść. Dobra. Teraz trzeba wyjść stąd. Hop, siup i niszczymy to. Jak teraz się nie uda, to ja nie wiem, co zrobić. Przecież jest tu duży cień już. A, udało się. Teraz trzeba mączkę kostną. Bone meal. Dobra. No i siup, i teraz nie może tego... O, udało się. A, fajnie. O, sadzonki. Trzy, cztery. No, nie jest najgorzej. Teraz tylko trzeba zebrać to i iść robić zupy. No i super, nie mamy miecza. No mamy sześć, siedem. Mm, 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 mm. I nie będzie więcej? Serio? O, osiem. Wow. dziewięć. dziesięć. jedenaście. dwanaście. I koniec. No cóż, myślałem, że będzie trochę więcej, ale i tak nie jest najgorzej. Tylko trzeba się tu znowu <laughs> zabunkrować, ej. No. I robimy zupki chińskie. Ja potrzeba mi tego jeszcze trochę. Okej, tyle wystarczy na pewno. Teraz tylko dajemy siup, siup. I mamy tyle, kurde, zupek. I na jedzenie jesteśmy. Wszystkie zupki tu sobie odłożę. Dobra. W sumie to, ja, to z dwie sobie mogę tutaj wziąć. No i dobra, i możemy już coś tam kombinować. Hmm. Idziemy zebrać kaktusa. Go. Zrobimy z tego taką trochę fortyfikację obronną. Chociaż na razie to nic się nie przyda. E, musimy sobie zrobić jeszcze miecz. Creepuś. Miecz, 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 miecz. Dobra, mamy patyki. W sumie to sobie zrobię dwa już. <laughs> Ja się boję. Ej, dobra, musimy wszystkie grzyby zostawić. O, pająki, pamiętacie pająki z poprzedniego odcinka? Chodź tu, pajączku, ha, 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 ha. Coś się sprawdziło, ta moja fortyfikacja. Muszę mieć y, dużo nitek na, na łóżko, żebym mógł już normalnie spać i w ogóle. Co? Po moim zbożu, co? Po moim zbożu? O, pajączek jeszcze idzie. Kurde. Hop, siup. Hop, siup. Dobra. Dobra. O, mam nawet o, oko pająka.
I ostatni hit. Mamy, mamy jeden gram powder. Dobra, teraz jeszcze... Dobra, bijemy creepery. Dawać mi tu creepery. No i siup. Spokojnie, spokojnie. Trzeba im tu tylko krytyki sadzić. No. I creeper pokonany. Teraz musimy zabić zombiaka. Będziemy mieli chociaż to mięso zombiaka. No. Jeszcze więcej zombiaków. Kurde. Wybiłem, wybiłem chyba wszystkie potwory. Jak fajnie. Dobra. I teraz jeszcze magicznym sposobem pojawi się niezbędny dla mnie produkt do przetrwania na, na wyspie. No, może nie, bez, może nie niezbędny, ale takie rzeczy pojawiają się w zwykłych survivalach, więc nie wiem, nie wiem, czy się zezłościcie, czy nie. E, dobra, bierzemy miecza i jeszcze ubi-, ubijemy tego zombiaka. No chodź tu, no. Hop. I siup. Hop i siup. No giń. Dobra. Jak gdzie tam jest? Wszędzie tam jest piasek, teraz zobaczycie, co nie. No i bezgraniczne pustki. Bezgraniczne pustki? <laughs> Trochę dziwnie to zabrzmiało. Dobra, anyway. Y, musimy jeszcze y, farmę drzewek. Drzewka, drzewka, drzewka. Hop, siup. Hop, siup. I raz, dwa, trzy. Tutaj będzie. I tutaj, o. Siup. Siup. I drzewka rosną. No i spoczko. I teraz możemy się chyba zająć. Co miałem się zająć w dzisiejszym odcinku? Czyli hodowlą, normalną hodowlą tych oto grzybków. Weźmiemy sobie po dwa na przykład. Musimy mieć kilofa jeszcze. Mamy kilofa, świetnie. Tutaj weźmiemy sobie kilofa, op, siup, ciup, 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 dobra. I mamy... Jesteśmy przygotowani. Pochodnie i w ogóle dobra. Idziemy, o ta w ogóle to dzień wstaje. A hodowla będzie w kopalni. Idziemy, idziemy do kopalni, idziemy, idziemy, idziemy. Myślę, że tu będzie dobra głębokość. I kopu, kopu. Tutaj sobie dam siup, siup. I jak to ma być? Dobra, tak to zrobię, ok.
No zombie, nie krzycz tam. O, żelazo znalazłem, ale super. Przy okazji. Sandstone. Więcej żelaza. Super. Cieszy mnie to. Okej. I postawię tutaj sobie siup, siup. Niech to sobie rośnie. Jak, jak, jak w ogóle urośnie, to będzie dobrze. Ostatnio jak, jak robiłem coś takiego, to mi w ogóle nic to nie urosło. A z tej strony będą, jak możecie się już domyślać, muchomorki. Mam w ogóle mikro włączone? Mam, o. Fajnie. No i dobra. Ehm, w ogóle to dzisiaj mam gości. Ale co tam? Jest rano i chcę wykorzystać to, że mogę w ogóle nagrywać. Jest tam światło? Nie ma światła, dobra. Powinno rosnąć coś tam. Ora, hodowla. Jakaś tam hodowla grzybków jest. <clears throat> Muszę jeszcze zniszczyć to. Um, bum. Siup, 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 siup. Teraz jedziemy tak. No, w końcu. <clears throat> No i jeszcze tylko trzcinę cukrową zbierzemy i przesadzimy. No i będzie to już ładnie wyglądało. O, urosło jedno. Super. No i niech to sobie rośnie. Tutaj jeszcze bym musiał zrobić. Mam tylko dwa żelaza, czyli niewystarczająco na wiaderko. Hmm. Yy, dobra. Teraz, teraz, teraz muszę sobie zrobić coś takiego. O. Pięknie, pięknie, pięknie. I posadzić tamto, tylko nie zapomniałem. Kurczę. Kurczę, no. Siup, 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 siup. Będziemy mieli pumpkiny i w ogóle jako wyzwanie muszę sobie zrobić sto, sto latarni dyniowych. Dlaczego aż tyle? Bo tak. Chłe, chłe, chłe. E, nie to, nie to, nie to, nie, nie to. No i niech to, niech to sobie, sobie rośnie. To, to, to chyba nie musi być nawet to, ale dobra, niech, niech, niech będzie.
No i na razie chyba myślę, że na tyle w tym odcinku. W kolejnym odcinku myślę, że powiększymy o wiele znacząco yy, drzewka i zbudujemy sobie normalny domek. W sumie tu mam trochę tego bone mealu. Dlaczego tam nie ma żadnych szkieletorków? Hmm. Dobra. To ja jeszcze zrobię małe cięcie do nocy. Pozabijamy szkieletorki. Haha. Hmm, siekierka. Bo musimy mieć bone meala dla szybkiego wzrostu drewna. Wow, ale drzewo. <laughs> Dobra, będziemy mieli drzewo już chyba na domek. To potem sobie zetnę. No to w każdym razie chyba już, chyba nie, już nie musimy polować tak bardzo. Musiałbym mieć tylko na łóżko, ale mam chyba trzy nicie. Trzy nicie, trzy nici. Nie, anyway. Eee, dobra. Siup, siup, siup. No już musimy chyba. Dirt, dirt, dirt. Um, do góry, do góry, do góry, do góry. Come on. Dobra. Ej, no. I dziup, dziup, dziup. I musimy jeszcze tutaj całe drewienko zniszczyć. Zniszczymy. Niszczymy drzewo. A będzie dużo drewna z tego. Nie wiem, czemu zawsze lubię ściąć takie drzewa. Pomimo tego, że jest dużo zabawy z tym, ale jest też dużo z tego drewna. Na, na, nawet, nawet z jednego takiego drzewa może ci wydropić z czterdzieści kawałków drewna. To jest całkiem fajna suma. O Boże, ile tego tutaj jest. Sami widzicie, ile tego tu potrafi być. Jabłuszko tam jest. Spadło, dobra. Jak spadło, to dobra. Mm, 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 mm. Iż tutaj mamy drewno. Jeszcze gdzieś? No jasne, że tam. I tam jeszcze. O Boże, ile tego jest. Już ptaszki za oknem śpiewają, a ja przy kompie tam siedzę. A. Jeszcze gdzieś? Nie, już chyba nie.
No jest tu mam, mam tu bardzo dużo jabłek, fajnie. Dobra, czy ja już tutaj spadam? Hop, siup. Pijemy sobie zupkę. I zbieramy to wszystko. Teraz tylko wystarczy to powiększyć. O god, ile tam tego jest. Dobra. Czy już powiększamy chyba to? A ja o jedno za mało. Jestem taki szczegółowy. Czy jest w ogóle takie słowo? Nie wiem. <laughs> Ale spoko. Eee, dobra. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobrze, dobrze. No wiecie co? Łamiemy system, damy sobie na przykład tylko tutaj. Hop, siup. Też będzie ok. Albo co cztery zrobię, zobaczymy jeszcze. No i dobra, mamy już tu dużo drzewek. Tylko pozbieramy to, żeby mi się nie myliło. Już tutaj jeszcze tak z dwa posadzę. Nie wiem, czy tak w ogóle urosną. Zobaczymy. Boże, jabłuszek. Dawać mi tu jabłka. Jabłka, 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 jabłka. Nie, nie dosięgnę, nie dosięgnę, musiałby samo spaść. Mamy trzy jabłuszka, to mało. Musimy sobie z tego zrobić złote jabłka, jak, jakbym znalazł złoto. A, nie ma. Hardkorowy parkour. Na liściach znikających. Dobra, to już spada, ja zaraz też pewnie spadnę. Um.
No i już jedną drzewko urosło. Dobra, więc myślę, że już kończymy odcinek. Sorry, że ten odcinek był taki przemulony. Ale jest ósma dwadzieścia dziewięć. Ja zwykle o tej porze w weekendy jeszcze śpię. No cóż. Jeszcze tylko to zniszczymy. Myślę, że się podobało. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku serii Zagrajmy. Nie, to nie Zagrajmy. To jest Pustynny Survival. Na razie, cześć, pa pa.